Narażanie własnego życia, by ratować innych, to ich codzienność. Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Żyrakowie są zawsze w gotowości. Tym razem zrobili wyjątek i wyjechali nie po to, by służyć pomocą, ale by jej uczyć. To, że pierwsza pomoc jest ważna, doskonale wiedzą uczniowie Szkoły Podstawowej w Żyrakowie.
Te zajęcia są bardzo ciekawe, gdyż możemy się nauczyć, jak ratować człowieka. Na ulicy na pewno będę pewien, że mogę uratować komuś życie.
Dużo się nauczymy i możemy w każdym wypadku pomóc.
Akcja jest bardzo przydatna, ponieważ możemy się dowiedzieć wiele rzeczy, jak uratować niektóre osoby, które będą poszkodowane.
W sposób przystępny i fachowy przypomnieli udzielanie pierwszej pomocy, co dla nas dorosłych jest problemem, więc bardzo się cieszymy, że dzieci wzięły udział.
Pomoc jest najważniejsza, nie bać się pomagać innej osobie, bo przypadki są różne, czy to kościoły, domy, sklepy, czy nawet na spacerze, takiej pomocy można udzielić i warto wiedzieć, jak to zrobić. Przez to mamy taką inicjatywę u nas w jednostce, żeby jeździć po szkole i uczyć takie dzieci, jak powinny przeprowadzać reanimację, ponieważ nawet najmniejsza osoba może nam pomóc.
W zajęciach przypominających zasady pierwszej pomocy wzięli wszyscy uczniowie szkoły wraz z nauczycielami. Najpierw była prelekcja, później zajęcia praktyczne. Uczniowie poznali m.in. zasady przeprowadzania akcji reanimacyjnej, ułożenie poszkodowanego w pozycji bocznej ustalonej czy sposób korzystania z kamizelki do zakrztuszeń.